Normalnie, co wam powiem, petarda. Witajcie na kolejnej wyprawie. Dziś zabierzemy Was na 40-metrowe elewatory zbożowe. Państwowe Zakłady Zbożowe Kozłów były jednymi z największych i najnowocześniejszych elewatorów w Polsce. Zakłady rozpoczęły pracę w 1955 roku. Posiadały komory o pojemności 32,5 tony oraz były zaopatrzone we własną bocznicę kolejową. W szczytowym okresie pracowało tu 300 pracowników, a podczas żniw kolejki rolników ciągnęły się na ponad kilometr. Zakłady zbożowe silnie wpływały na gospodarkę regionu, aż do pewnego momentu, gdy w 2000 roku po reprywatyzacji PZZ Kozłów przestał działać, a pracownicy z dnia na dzień stracili pracę, a budynki po dawnych zakładach zbożowych do dnia dzisiejszego popadają w coraz to większą ruinę. Siema filmowe świry, tutaj Urbexus Official. Jesteśmy w polskich zakładach zbożowych. Zaczynamy eksplorację. Tutaj zauważyłem klatkę do góry. Niezła okolica. Normalnie tak wysoko. Ja nawet nie wiem, czy byłem tak wysoko kiedyś. Chyba nie. Jest to prawie na samej górze. Piętro wyżej będą przejścia. To w sumie dobrze. Patrzcie. Normalnie nieziemsko. Dobra, dochodzę. To jeszcze nie sama góra, ale jest nieźle. Zobaczcie sami, 1000 dziur, 1000 pułapek. Tak właśnie wyglądają elewatory zbożowe. Tutaj zapewne się odbywała cała produkcja i wszystko się sypywało na dół. To jest dopiero otwarta przestrzeń. Idzie się bać. Chodzić tak. Przejdziemy do końca.
Ale widoki są nieziemskie. Chyba jak na razie najwyższy punkt, jaki byłem na urbexie. Pomyśleć sobie, że na przykład tu z wszystkich pól, co mamy dookoła, co nie? To całe zboże tutaj było po prostu nie produkowane, ale robione. Jak zwał, tak zwał. Wiadomo, o co chodzi. Doszliśmy praktycznie do końca. Tak to stąd wygląda. No tu jest po czym jeździć traktorami. Nie powiem, że nie. Chodźcie, można sobie wejść na dach. Nieźle to wygląda. Jeszcze u góry coś się odbywało, ja pikole. Jest takie duże sypy. Ja dziękuję. Dobra, tak koło. Nieźle, co? Akcja eksploracja. Mamy ostatnie piętro. Prawie jesteśmy. Nieźle. Ale jakaś maszyneria tu stoi. Patrzę, czy alarmu nie ma. Ale chyba nie ma, ale tu wieje coś. Patrzcie, to jakby dalej chodzi. Nie wiem, czy to nie do Anton. Tu był początek produkcji. Tu też powycinano koła. Nieźle. Wyjście na balkonik. No raczej jeszcze wyżej się nie da wejść. Ja się nawet nie wychylam. Pokażę wam tak jak mogę. Normalnie lepiej po tym nie chodzić. Niezła akcja.
Z tym pomieszczonkiem też. Zobaczcie sobie. Nieźle, nieźle. Tutaj klatka zawalona. Tutaj zapewne też tak będzie. Ale luknę zaraz. A jak nie, to trzeba będzie iść do tamtego trzeciego. Będę trochę cichawo, bo trochę czyszczą terenu tu widzę. Nie wiem ogólnie, o co chodzi. Ale standardowo lecimy na samą górę. Dostałem się jak na razie na górę i zobaczymy zaraz, czy się wyżej da. Myślę, że się da. Zobaczcie sobie elewatory. Nieźle to wygląda. Jedna z hal. Dobra, lecimy na górę. Jednak da rady. Ale widzę ostre wejście. Zobaczcie sobie. Chodzić po takim czymś to... Chodzimy na dach. Wilka. Chodzimy. Jesteśmy na dachu budynku. Przyroda robi swoje. Jak widać. Słuchajcie. Ufam tobie. Powiem szczerze, że lepiej nie chodzić po tym dachu. Robię zawijkę. Tutaj mamy dolną halę, gdzie już była końcówka sypywania zboża. Widać to jak na malowanym obrazku. Pięknie to wygląda. Popatrzcie sobie sami. Niezły terenos, co? Tutaj będziemy kończyć naszą przygodę z polskimi zakładami zbożowymi. Jeżeli Wam się podobało i doceniacie naszą pracę, subskrybujcie kanał oraz łapka w górę. No to co, do zobaczenia na kolejnej wyprawie. Cześć!